Okej, witajcie. Dzisiaj wam chciałem powiedzieć o tym, jaki jest największy sekret Watykanu. Największy sekret Watykanu jest taki, że zbawienie nie jest tylko w Kościele rzymskokatolickim. Zbawienie jest także w innych kościołach. Tak naprawdę zbawienie nie jest w kościołach. To jest problem, tak? Zbawienie nie jest w chrzcie, nie jest w sakramentach. Zbawienie jest w wyznaniu Jezusa Chrystusa swoim Panem i Zbawicielem. E, tak pisze Pismo po prostu. I to jest największy sekret Watykanu. Tam nie ma innej tajemnicy. Zbawienia nie ma w członkostwie, nie ma w chrzcie, nie ma w sakramentach, nie ma w papieżu, nie ma w księdzu, e, nie ma w teologu. Mm. Zbawienie jest tylko i wyłącznie w Jezusie Chrystusie, który za ciebie umarł. I to jest prawda. I zbawienie się to przyjmuje bardzo prosto, tak? Po prostu. Mm, przyjmuje się go jako swojego Pana i Zbawiciela. Bo co powiada Pismo? Tu jest takie rozwiązanie z Rzymian dziesięć do osiem. A cóż powiada Słowo? Słowo to jest blisko ciebie, na twoich ustach i w sercu twoim, ale to, ale jest to słowo wiary, którą głosimy. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wzbudził go z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo w sercu przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznanie jej ustami do zbawienia. Czyli w sercu wierzy się, w sercu duszy wierzy się do usprawiedliwienia, a ustami się wyznaje do zbawienia. I na tym koniec. Jesteś zbawiony, jeśli tak właśnie uczyniłeś, jak tu jest napisane. Po prostu zwyczajnie prosto. I to jest, słuchajcie, tajemnica, wielka tajemnica wiary. Wielka tajemnica wiary. Tak naprawdę to jest komunia z Chrystusem, tak? Przyjęcie Go za Zbawiciela. I to jest wszystko tak naprawdę. Cała reszta jest czy przypomnieniem, czym jest ciało i krew Chrystusa, jak na przykład wieczerza, tak? Wspomnienie wieczerzy. I tak dalej. I na tym się kończy, słuchajcie, cała historia zbawienia. To jest największa tajemnica Watykanu. Watykan tak się bał tego pokazać, nie? Zabraniał tłumaczać Biblii. Cały czas, wiecie, jak już ludzie są tak otumanieni, że wierzą, że Biblia to legendy, bo nawet katolicy wierzą, że Biblia to legendy. Nawet mi tu w komentarzach już ktoś napisał, niby katolik, tak? Ten tam najpierw pisał, że do świętego chyba Antoniego się modli, tak? E, tak, a potem już napisał, że Stary Testament to przecież legendy. No bo nawet oni już wierzą, że to są legendy. No to jak to są legendy, to Jezus Chrystus też był legendą. To Kościół katolicki nie ma podstaw bytu. Nie, to nie były legendy. To jest wszystko historia opisana krok po kroku, Stary Testament. Tam jest prawda, po prostu. A jeśli Stary Testament był legendą, no to Kościół rzymskokatolicki w ogóle też jest legendą. E, wszystko tu jest legendą. Nie, no i tak jest, słuchajcie. I to jest ten sekret Watykanu. Jak przyjąć tego Jezusa, tak? Przez wiarę się przyjmuje. Nie przyjmuje się przez, nie wiem, nie przyjmuje się przez uczynki i pobożność, nie przyjmuje się przez dobre uczynki, tylko przyjmuje się przez wiarę. To powiadam, i, i to jest wszystko za darmo, to za to się nie płaci. Za to nie jesteś w stanie zapłacić pieniędzmi, nie jesteś w stanie zapłacić skarbami, bo tak powiada tutaj list do Efezjan. Łaską bowiem zbawieni jesteście przez wiarę, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem z Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Tu się nie ma się co chlubić, że się zdobyło zbawienie. Po prostu koniec, kropka. Mm.
Nie ma co też ludziom dziękować za to, tak? Bo się za to dziękuje Bogu, a nie ludziom. Od ludzi nie mamy zbawienia. Od ludzi możemy usłyszeć dobrą nowinę, tak? I koniec. I to jest wszystko, naprawdę. I nie ma żadnego innego zbawienia danego ludziom pod niebem, w którym moglibyśmy być zbawieni. Nie jest to imię członkostwa w Kościele, nie jest to żadne inne rytuały, nic takiego. Nie ma. Jeszcze słuchajcie, ktoś się bał tutaj tego grzechu, że popełni grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Bo jak już jesteśmy zbawieni z wszystkich grzechów, to jeszcze jak się czyta Biblię, to ktoś tam mówi, ale jest jeden grzech, który jest niewybaczalny. Jest to grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Tak, jest taki grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Jaki to grzech? No jest grzech, jak się już poznało zbawienie, to jest grzech, który ostatnio moim zdaniem popełnił właśnie papież. Dlaczego? Zaraz wam powiem. Papież popełnił ten grzech przeciwko Duchowi Świętemu. To jest dosyć kiepsko, będzie, będzie skończy, myślę. Ale dlaczego? Bo jak się już poznało zbawienie i mamy szansę stać się dziećmi Bożymi przez to zbawienie, bo to jest napisane. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dał moc, aby się stali dziećmi Bożymi tymi, którzy wierzą w imię Jego. Czyli uwierzyliśmy w imię Jego, wyznaliśmy Go i poznaliśmy. Czyli mamy, że tak powiem, dajmy na to, że to jest, no to jest jakiś symbol tej łaski, zbawienia i tak dalej, te wypisane wersy, nie? I przechodzimy przez to, tak? I jesteśmy po drugiej stronie, jesteśmy już zbawieni. I teraz słuchajcie, jest szansa, że się wycofamy. Jaka jest ta szansa? Tak, że popełnimy ten grzech, który nie będzie, na którego nie ma zbawienia. Jest szansa, że wybierzemy innego Zbawiciela. To był Jezus, tak? A na przykład teraz wybierzemy Buddę. Jak teraz wybierzemy, że nas zbawia Budda, albo nas zbawia ksiądz, albo teolog, albo papież, albo członkostwo w kościele, albo co innego nas zbawia, w tym momencie popełniamy grzech przeciwko Duchowi Świętemu, moim zdaniem, tak? Bo w tym momencie tu już był Jezus, który nas zbawił, tak? I tędy jest droga do zbawienia, a my wybieramy inną drogę, na przykład przez sakramenty, tak? Przez sakramenty do zbawienia. I wybieramy inną drogę. I nie ma już na to wybaczenia, tak? Nie ma zbawienia na... Wybieramy, nie wiem, drogę do zbawienia przez Królową Niebios, tak? A tutaj jest Jezus cały czas, nie? I nie ma już wybaczenia na to, bo nie ma kto wybaczyć, tak? Tędy się przechodzi przez Jezusa, przez krew i ciało Chrystusa, tędy przechodzi przez rany Chrystusa, a tędy się przechodzi przez Królową Niebios. Jak się przejdzie już tutaj, to tu już dalej nie ma kolejnego Jezusa, nie będzie, tak? Przechodzimy na przykład przez Królową Niebios do zbawienia i nie będzie już kolejnego Jezusa, bo przeszliśmy przez Królową Niebios. E, przeszliśmy, nie wiem, przez księdza do zbawienia, tak? Ksiądz nam dał zbawienie w postaci jakiejś tam, nie? Przeszliśmy przez księdza i już nie ma za księdzem e, e, kolejnego zbawienia, tak? Bo już nie ma za księdzem Jezusa, bo tu był Jezus cały czas. E, I tak dalej, po prostu. To jest moim zdaniem grzech przeciwko Duchowi Świętemu. I dlaczego mówię, że to popełni papież ostatnio? No bo papież, słuchajcie, zrobił takie orędzie noworoczne mm, kilka lat temu. No dam wam dam linka do tego, jak chcecie to oglądać, ale raczej tego nie oglądacie, bo się splugawicie. E, ale jak już ktoś bardzo chce się splugawić, no, to niech się splugawi, tak, ale potem się upamiętajcie. E, jest napisane, żeby nie, nie słuchać czarowników, bo się z nimi splugawisz, a on jest czarownikiem. E, to już w jednym nagraniu mówiłem.
I on tam mówi, że dziećmi Bożymi jesteśmy, że też buddyści są dziećmi Bożymi, hinduiści są, islamiści są, muzułmanie są dziećmi Bożymi, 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 tak? Jak i judaiści są dziećmi Bożymi, tak? No nie, tu jest napisane, kto ma moc stać się dzieckiem Bożym, tak? I dzieckiem Bożym stajemy się przez wiarę, przez czynienie uczynków Jezusa Chrystusa, stajemy się dziećmi Bożymi, tu się stajemy dziećmi Bożymi, a jak przechodzimy i tu się stajemy dziećmi Bożymi na przykład przez Buddę, tak? Znając tą drogę, to w tym momencie to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Ja tak myślę, że na tym polega grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Po prostu, bo dalej już nie ma innego zbawienia i nie ma kto ci wybaczyć, bo skoro ci Budda wybaczył grzechy, to Jezus ci już nie może wybaczyć, bo ty już masz wybaczone, nie? Jakiś New Age ci wybaczył grzechy, tak? Nie masz grzechów, tak? Uznajesz. Psychologia ci wybaczyła grzechy, bo przecież wszystko to psychologiczne, słuchaj, traumy i tak dalej. Psychologia ci wybaczyła grzechy, tak? Też jest religią, psychologia, psychoterapia, tak? Wybaczyła ci grzechy psychoterapia i nie ma już innego zbawienia, tak? Bo ci wybaczyła psychoterapia, to Jezus ci już nie jest potrzebny, tak? Do zbawienia, nie? Eee, to po prostu. Koniec, kropka. Mm, takie jest zbawienie i to jest sekret Watykanu, więc Watykan będzie promował psychologię, będzie promował inne religie, będzie promował wszystko, byle utrzymać się, usiedzieć na tym swoim tronie watykańskim. No i to jest napisane właśnie w siedemnastym, osiemnastym rozdziale Apokalipsy, że oczarował cały świat nierządem swoim. A niczym jest nierząd? Nierząd jest właśnie tym, że zwrócili, poznając prawdziwego Boga, zwrócili się do innego Boga i tym jest nierząd. Okej, trzymajcie się, pozdrawiam z Krakowa. Do usłyszenia.